Jak dobrze wiemy, czołówka to podstawowy element w wyposażeniu każdego karpiarza. Firma RidgeMonkey posiada w swoim asortymencie dwie czołówki V R H sto pięćdziesiąt, V R H trzysta. V R H sto pięćdziesiąt jest to mniejsza latarka posiadająca wbudowany akumulator, który za pomocą kabla U S B podłączony do dowolnego urządzenia pomoże nam ją naładować. Czas takiego naładowania wynosi od czterech do pięciu godzin, a czas zużycia nawet do dziewięćdziesięciu godzin. Bardzo fajnym rozwiązaniem są dwa przyciski włączania i wyłączania, które znajdują się u góry, a także na dole, czyli obojętnie jak ją założymy, szybko znajdziemy podczas brania włącznik. <clears throat> Kolejnym bardzo fajnym rozwiązaniem jest wskaźnik. Wskaźnik, który pokazuje nam naładowanie naszego akumulatora w latarce. Latarka posiada dwa światła, światło zielone, a także białe. Regulowane jest w dziewięćdziesięciu stopniach w osiemnastu pozycjach. Polecam.